Siemka widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Katedra, a to kolejny dzień w Minecraft. W dzisiejszym odcinku miałem w planie zrobić magazyn pod naszym domem, ponieważ, jak wiecie dobrze, wszystkie rzeczy muszą być trzymane w skrzynkach tu. Dlatego postanowiłem, że wreszcie zrobię jakiś porządek z tym i pójdę, o, i tutaj pod schodami mam w planie zrobić taki mini magazyn. Wiadomo, kiedyś się go jeszcze poszerzy, ale na razie będzie mniejszy. Przygotowałem sobie też miejsce tutaj. Musiałem przetestować parę rzeczy, jak to by działało. Oczywiście przy tym pomyliłem się jedną kratkę, więc musiałem poszerzyć o jedną kratkę. No ale przygotowałem sobie miejsce już tak przed odcinkiem. Więc no. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę do góry oraz subskrypcję pod moim kanałem. I co? No i zapraszam do oglądania. Na początku mamy tutaj takie mini rzeczy, tylko najpierw bym sobie w ogóle wykopał to, co zostało jeszcze, te pozostałości. To ręcznie kopałem tylko po to, żeby sobie przymierzyć, czy coś by trzeba było zmienić jeszcze i w ogóle. No to jest żelazo, więc też nam się przyda. Na później sobie wykopię zaraz całe. To nam się akurat bardziej przyda, szczerze, niż magazyn. Aczkolwiek nie wiem, może magazyn też by się przydał bardzo. Więc wykopię sobie od razu całe to żelazo. O, dalej zacina. Te mody to jest za dużo jednak na mój komputer. Zwłaszcza jak mam... Tu kopiemy. Widzimy się, jak skończę. Dobra. Ja tu już wykopałem cały ten teren. Jakiś jeszcze telefon, to nie zbierałem tego. W ogóle tak, to przygotowałem sobie, jak to ma wyglądać mniej więcej na samym początku. Jeszcze przed tym, przed samym zaczęciem tego kopania. To myślałem, że tak to będzie wyglądało, ale to może że się jeszcze też zmieni. W ogóle to tak, w planie miałem, tak mi przyszło teraz do głowy przed chwilą, żeby zrobić na środku takie akwarium pod wodą. Znaczy pod wodą, pod szkłem tutaj. A coś jeszcze zobaczę, co mi przyjdzie do głowy. Może to nie będzie, a może to będzie. O, nie w tę stronę. No, to jest, nie w tę stronę. Tak, o. Ja dobra, na razie nie oświetlam, raczej mi się tu nic nie zrespi przy mnie, jak jestem. Wątpię, żeby tak szybko to coś zrespiło.
Znowu mi zlagowało, przez to źle postawiłem. Zaraz będzie pewnie gotowe. Nie, tu nie, tu nie, tu ma w ogóle już nie być. No. Teraz tylko bym musiał to oświetlić. Gdzie by to oświetlić najlepiej? Może tu. Tak, tu myślę, że będzie dobry pomysł. Nie, tu. Nie chcę laga. I 50 FPS-ów, a mi tu laguje. Dobra, mamy. Tak jak jest oświetlone, jest. Co to nie jest taka skomplikowana budowla tego. To ja potrzebuję. No dobra, wezmę sobie więcej desek zrobię. To się nam przyda na pewno. Tyle, dobra, tyle. Więcej nie potrzeba. Zdecydowanie. Czy skopię tylko tę podłogę? Podłogi zapomniałem skopać i ścian tam. Wszystko ma być z desek. Te były są najładniejsze, tak dla mnie deski. Także z nich najbardziej będę raczej budował. Więc no. Ściany w sumie zaraz będę kopać, dopiero jak postanowię, czy je głębiej zejść, czy może nie, czy tak zostawić, a na razie chyba raczej tak zostawię. Więc no. Drogę crafting sobie postawiłem na wszelki wypadek, będzie mi łatwiej w magazynie mieć crafting. Dlatego tak go zostawiłem sobie. No dobra, ale teraz musimy to skopać wszystko. W sumie dobra, to co? Przez chwila, moment trochę. O, jeszcze tam sobie zostawiłem, dobra, nieważne. No to nie no, tak chwila, moment będzie, ale... Trzeba to jest pytanie. Czy to... Aha, dobra, będzie wykończone. Dobra. Jeszcze te cztery klocki, raz, dwa, trzy, cztery. I teraz tak, nie wiem, czy tak powiem rzeczywiście robić, bo ja nie mam wody chyba, chyba że czekaj, nie, ja mam wiaderko. To gdzie by ja tutaj... Że też nie całkiem. Dobra, najpierw zbuduję też zarys tego, jak to ma wyglądać. Nie, dobra, nie marnuję to. Ja wiem, na końcu się zrobi tak akwarium. No najprościej będzie, bo nie wszystko gotowe. Tutaj się skopię to miejsce na akwarium. Ja nie wiem, bo ja rybek tu nie mam jeszcze żadnych, więc nie wiem, jakby rybki można było wziąć. Ojej. No, rybki by się przydały. Jak mam być akwarium, to z rybkami. A nie mam skąd ich wziąć.
To mogę zrobić to ze slabów. Zresztą nie, bo znaczy mogę chociaż część zrobić ze slabów tak naprawdę. Ale to już nie chcę się za późno. Mam za dużo tych desek i tak. O, to ja. Lagi to normalnie. Myślę, że jest to, że tu są dwa czanki cały czas. Dobra, może inaczej. Zróbmy sobie skrzynki najpierw. Będą trzy, będą trzy. Pokażę wam, jak to chciałem, żeby wyglądało. To jeszcze trzy muszę. Dobra, sześć nawet nie, ja chcę trzy. Tak chciałem, żeby to mniej więcej wyglądało. To jakieś ramki, na przykład tabliczki, czy coś się pomyśli. Jeszcze mogłem na środku zrobić, tak jak kiedyś zbudowałem na innym serwerze, takim moim, taki piękny magazyn, który miał takie, jak się wchodziło z drabiną, to tu był jeden rząd, drugi, trzeci i czwarty. I to było posegregowane też kategoriami wtedy. Każda skrzynka miała swoją kategorię. No ale to było już dawno i nie pamiętam szczerze, jak to wyglądało. No ale pomówię, że coś takiego wpadłem kiedyś na taki pomysł. O, tu węgiel. O nie, to jest cave już. Kurde, dobra, to nie mogę dać desek, ale bym chciał. Dobra, andezyt. Andezyt też jest. Potrzebuję. O. <laughs> I pan, i zakryte. Teraz sobie tutaj. Jeszcze zobaczę, jak to będzie z tej strony wyglądało. No, bez tego. Ale wygląda, jakby to nic nie było. Można sobie tajną bazę zrobić albo tajne wyjście nagle. Jakby było potrzebne wyjście ewakuacyjne. No dobra. Jeszcze tutaj. Tutaj. Bo ogólnie nie wiem do końca, czy robić jakieś dekoracje jeszcze są takie piękne. Ale no nie wiem, pomyślimy jeszcze tak na pewno. Wtedy wykopię tylko najpierw to będzie zdecydowanie łatwiej stawiać. Po wykopaniu pewnie się znowu zobaczymy, więc kopię dalej. Okej, dobra. Wykopałem już, tylko napotkałem sobie na taki jeden problem, a mianowicie jak tutaj zrobić, bo tu by pasowało, żeby to był pień, ale jest drabina, a przesunąć tego nie mam za bardzo jak, bo nie pomyślałem wcześniej. Więc chyba zniszczę drabinę.
Zamiast drabiny tu postawię te pnie. Nie, no dobra, co może tak ma być. Pnie mam jeszcze. Dobra. Wystraszyłem, że już nie mam ich. Tu, może tam w ogóle do góry pociągnę pień. Nie wiem, zobaczymy jeszcze. Ale dobra. Tutaj, oj, tu sobie nie wykopałem, zapomniałem o tym. Też szybko trzeba. Zapomniałem, że to ma być wgniecenie jeszcze bardziej. Takie wejście. O, dobra. 2, 3, 4, 5, raz, 2, 5, 6. Trzeba będzie więcej skrzynek też zrobić. Ale to za chwilę się ogarnię. To już kończymy to praktycznie. I skończone. Sufit nie wiem jeszcze jaki zostawię. Może zostawię taki ogołocony. Czekaj, nie, te deski ja muszę wziąć. To chcę po pierwsze wziąć skrzynkę. Drugie schody. A, tych schodów niby dużo, ale czy to starczy? Nie wiem. No i dobra, stawiam te... Proszę, coś mi się odbija. Stawiam te schody. I schodki mi się już skończyły, dlatego to źle postawiłem. Trzeba no i dorobić tylko ile? Dwa, raz, dwa, no muszę trzy razy zrobić schody. To mi wystarczy. I potrzebuję raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I jeszcze tu będzie 11, 12. Więc idealnie. Dobra, to drabinę mam jeszcze. Nie crafting. I robimy skrzyneczki. To mi nie wystarczy, znając się tyle drewna. No nie starczy. O ile w ogóle mi starczy tego drewna. Tego jestem ciekaw. Mogę maksymalnie sobie zrobić. Ile? 8. Nie starczy na bank. Będzie 16. Tu za 24 tylko. Nie, nie starczy 30 na bank. Chociaż może. Nie, nie starczy. Patrząc na to, że idzie po 6 na jeden taki. Musiał 5 tylko tak mieć, a tego jest tu zdecydowanie więcej. 4 są na tej ścianie w ogóle. No, nie starczyło. Też to połówkę, nieważne, nic nie. To ja robię.
Ale czekaj, czy ja mam gdzieś na górze to drewno? Czekajcie chwilę. Dobra. Znalazłem kolejne deski, ale nie mam ich jakoś super dużo. No tylko 6 chyba było. To też nic nie da. Mogę jedną skrzynkę tak sobie zrobić. Chyba, że czekaj, bo tam widziałem, że na górze były brzozowy, a zapomniałem, że brzozowych też się da zrobić. Że to jest nawet całkowicie bez drewna. To jest trochę problematyczne. To było. Ale też 12, ale jeszcze jest 5, dobra. Ja to... Tylko, że tu mam takie coś. Tu będą na pewno dwie skrzynki z tego i możliwe, że jeszcze zostaną dwie. Czyli będę... Nie, 4. Czyli 4 plus 2, no to mamy 6. Nie ma tu więcej drewna, nie ma. Trzeba będzie iść nakopać, bo to tylko 6 skrzynek będzie chyba. Jeżeli dobrze liczę, ja mogę się mylić też, bo za szybko liczę i nie myślę. No ale dobra. Craftuję to, bo jakbyście nie wiedzieli, to można też łączyć deski w craftingu. Jak tak zawsze było. Jest, działa. 44 to będzie 5. No to dobrze mówię, że 6 skrzynek. I to raz, 3. Resztę będzie trzeba nakopać. Tylko błagam, żeby to było dębowe, bo ja potrzebuję tu jeszcze dębowego, zapomniałem o tym. Ale czekajcie, przecież ja mogę podłogę teraz kopać teraz rzeczywiście. Zapomniałem. Nie myślę. Już tu podłogę można skopać po dwa paski z każdej strony i będę już miał więcej desek, bo to i tak będzie na akwarium przygotowane reszta. Nie przemyślałem, że tego mi może zabraknąć tych desek. Myślę, że to wystarczy w zupełności tyle, ile jest. No ale dobra, no mamy to najważniejsze. 60. To będzie też chyba z 7, no. Ale nie, mogę zejść ósmą, zapomniałem. Gdzie 8 skrzynek to też mało. Działa, dobra. Tu postawię. No. <laughs> Dalej mało. Też tu potrzebuję tak. 6, 12, 24, 25 skrzynek. Czyli 25 razy 8. Nie chcę się liczyć. 25, dobra, to razy 4. To mamy... Nie, czekaj, jak to być? Mamy, na pewno muszę sobie podzielić. Jeden pień to jest 4. A ja potrzebuję 8, czyli jedna skrzynka to 2 pnie, a jak potrzebuję tyle, to muszę 50 pni. Dobra, najprościej.
Tak. Oj, tego też mi nie starczy. No, nie starczy mi. Dalej jeszcze za mało tego mam. Albo mi na styk starczy? Nie, nie starczy. No, nie starczy. Dobra, widzowie, to widzimy się za chwilę, jak tylko nakopać to, czego nam brakuje. Więc czekajcie. Dobra, jesteśmy już, widzowie, i teraz wchodzimy na dół. Mamy już 43 pnie sobie udało mi się nazbierać. Więc nie jest jakoś super dużo, no ale to na pewno wystarczy. Czy nie? Nie, nie starczy też. Dalej nie starczy. Mówiłem 50? 50. Też nie starczyło. Musiał jeszcze nakopać. Jeszcze 4 skrzynki. Możesz to blisko, czy nie chcę tego. Nie to. Czyli mam jeszcze 4. Czyli 4, 4, 16 potrzebuję. Ja mam 4, czyli jeszcze potrzebuję 4, no dobra, 12 potrzebuję. Nie, 10. 16, a nie, dobra, 12, ja nie myślę. A dobra, to będę stąd z bliska, gdzieś tam poszedłem gdzieś tam z zewnątrz, daleko dałem. Żeby tylko po to, że sobie nie psuć tutaj terenu. Ale chyba wezmę, muszę wziąć stąd jakieś jedno drzewko. Więc no. Ja idę jeszcze po drzewko, więc czekajcie. Okej, widzowie, jestem po przerwie. Udało mi się nazbierać jeszcze 22 pnie. Więc no. Schodzimy jeszcze na dół, też na 100% wystarczy. Więc no, na luzie, już skrzynki mamy, chyba też te zostały, dobra. Ja na luzie wystarczy. 3, 4, tego nie mogę zużyć. I wstawiamy. I magazyn będzie skończony. I tutaj, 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 tutaj. No. I magazyn skończony. Jeszcze został tylko sufit, ale sufit chyba też zrobię ze slabów. Ile tego będzie? No, mało. Przyznam szczerze, mało. Nie wiem, czy to wystarczy, ale dobra, no zobaczymy.
To jest ile? Sprawdzałem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem. Musiałbym mieć maksymalnie 8, żeby mi starczył stack. Czyli 8 plus 2, 3, 4, 5, 10, 11. No to dobra, to może starczyć na styk. Chyba do 12 będzie potrzebne maksymalnie. Dobrze liczę, ale ja mogę się pomylić w obliczeniach, więc no. Chyba znowu za dużo zrobiłem tych. Nie będę się znowu pójść, albo to się zrobi już po prostu na następnym odcinku, albo poza nagrywkami. Chcę zostawić też tam, gdzie drabina jest ten pień. Ale dobra, to jeszcze kiedy indziej zrobię. I mamy wykopane już wszystko. I teraz stawiamy to. Ale może nie podwójnie. Także widzimy się, jak to ustawiam. I kładziemy już ostatnią płytkę. I jeszcze tutaj. I mamy gotowy dach. Jeszcze się zorientuję, jak się wchodzi. No jest przestrzeń. Dużo nawet przestrzeni. Można w środku coś znaleźć akwarium. Zobaczymy jeszcze, co będzie. Może jakieś tu półki też poustawiam, ale na razie wystarczająco dobrze. Także widzowie. Sobie tylko wyjdę. Gdzieś. W takim razie, widzowie, jeśli filmik Wam się spodobał, pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę do góry oraz subskrypcję na kanale, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z serii. Teraz będą raczej częściej niż ostatnio, no ale jeszcze to się zobaczy. Więc no. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!